Ja chciałam powiedzieć coś o wstydzie, bo po prostu łamię go.
Ewa.
Dzięki Bogu za to.
To super. Alleluja.
No i w poprzednim tygodniu napisał do mnie mojej przyjaciółki chłopak.
Mhm.
Bo ona ma dzisiaj urodziny, ze względu na to, że jestem dzisiaj z wami, to nie mogę być tam jednocześnie.
Mhm.
Napisał do mnie, po prostu znalazł mnie gdzieś tam na jakąś grupę, wcisnął i pisze też, on jest w ogóle nie Polakiem, więc napisał po angielsku i musiałam to wszystko ogarnąć, później mi to... No i poprosił, żebym nagrała ze względu na to, że mnie nie będzie, to on robi Asi niespodziankę i żebym nagrała filmik. No i sobie pierwsza myśl, nie no filmik, nie no.
<laughs>
Że on chce po prostu kilka filmików i tam Asi na urodziny puścić. Mówię, nie no jaki filmik, co ja powiem znowu, jak będę wyglądać, wiadomo, nie?
Tak. Różne myśli.
Wstyd. No i mówię, i tak się troszeczkę napisałam mu, że spróbuję coś tam napisać, że spróbuję coś tam ogarnąć. No i ogarnęłam, wysłałam, nagrałam i wysłałam jej, także idziemy do przodu, tak, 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 łamiemy wszystko, tak.
Super. Nagrałaś filmik i wysłałaś. Chwała Bogu. Alleluja. Amen. Brawo.
Amen to wszystko.